Siemandero, pokazuję wam teraz kolejne piękne miejsce w Rumunii, a mianowicie przełom Dunaju. To miejsce, w którym Dunaj tak żłobił, tak żłobił, żeby się przebić pomiędzy górami i zrobił se taki fajny przełom. Tamta strona to jest strona serbsko i ostoja po stronie rumuńskiej. Są piękne klify, a z drugiej strony jest pomnik, ogromny pomnik Decebala. Zobaczcie sobie, taką twarz tutaj, to jest wykute w skale i ten pomnik przez dziesięć lat tworzyło dwunastu alpinistów, prawda? czterdzieści trzy metry jest wysoki, są nos tego hopa, bo siedem na cztery, większy od mojego nosa jeszcze. Można sobie rejsik wykupić łódeczką, koszt to jest pięćdziesiąt lei i to trwa godzina, taki rejsik tutaj po Dunaju. On prawdopodobnie też wpływał jeszcze do takiej jaskini tutaj, są dwie jaskini, do jednej tylko można wpłynąć łódką, także prawdopodobnie, bo nie dopytywaliśmy, ta łódka też wpływa do tej jaskini. Nie jest to oblegane miejsce przez turystów, a jest przepiękne. Jeszcze niedaleko tu jest monastyr. Później są takie różne punkty widokowe, na które można wejść i znacząco część tego przełomu fajnie też widać. Nietrudne do zdobycia punkty widokowe. Myśmy dziś na jednym byli. Dobra, trzymajcie się ciepło, byćcie zdrowi i wszystkiego, co tam chce, chcecie, żeby wam się spełniło. Ale przede wszystkim ruszajcie świat. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie też, bo na YouTubie są zawsze szersze treści, więcej tego materiału jest. Obserwujcie oczywiście też na TikToku. Na razie.